<laughs> Co ja robię? A jak się tym lata? Potrzebuję chyba tutorial na YouTube, jak latać Scramjet. O, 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 o! Ej, dobra, to było mocne. A teraz tylko tym wymanewrować ładnie na ziemię. O, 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 o! No do góry nogami prawie było. No nie, jeszcze mam mocy. Nie, nie w tą stronę! To jest czarne.
O kurwa!
Rakieta! Dobra. Uda się!
Jo! Co jest?
Udało się, udało się, udało się! Lecę, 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 lecę! Ej, ale ja stunt zrobiłem mocny, wiesz? Ej, teraz tylko wylądować. <gasps> Ale to było klean! Na górę chili ja zaraz wlecę normalnie, bo mam takie skillsy.